Cześć. Dzisiaj trochę w innym miejscu, jak zauważyliście pewnie, ale też trochę inny cel wypadu do lasu. Tutaj mamy teren prywatny. Co prawda w poprzednim filmie też był to las prywatny, jednakże różni się on tym, że tam był o wiele większy obszar. Tutaj tego lasu prywatnego, którego mogę używać, jest tylko 10 arów, więc dość niedużo. Zresztą zaraz wam pokażę, jaki to jest obszar. No ale obok też jest las prywatny. O, mamy gościa. Hej. No i w każdym razie, no ale tutaj jest 10 arów, które... Cześć. <laughs> Skąd by się tutaj przybłąkać? O, no to tyle nagram. No, w każdym razie. No i co teraz? My się nie znamy. No, także widzicie, mam jakiegoś kompana, który mam nadzieję... O, no dobra. No ty. O, no dobra. Więc wróćmy. Na czym ja to skończyłem? Tak, jest to 10 arów. Co prawda tutaj też jest teren prywatny dalej i po drugiej stronie drogi dojazdowej również. Tam za drogą gdzieś 200 metrów stąd już jest las państwowy. No i w każdym razie dzisiejszy cel dla mnie jest taki, żeby wyznaczyć sobie miejsce na schronienie. No bo chciałbym dzisiaj zacząć budować schronienie takie coś innego niż to, co zazwyczaj robię. Czyli nie będę przychodził na miejsce i rozkładał, nie wiem, pałatki, czy też w cieplejsze dni hamak, tarp, tak, czy po prostu pod chmurką. Tylko po prostu tutaj chciałbym zbudować schronienie takie na dłuższy czas, takie małe obozowisko. Zobaczymy. Też będę wam wszystko pokazywał, jak te prace postępują. Jeśli będziecie mieli jakieś sugestie, czy też propozycje, co mógłbym zrobić, a może ktoś będzie chciał przyjechać i mi pomóc, no to też również zapraszam, tak? Tylko to już wtedy prywatna wiadomość i jakoś się dogadamy. No dobra, to teraz wam pokażę trochę terenu.
Jesteśmy tak naprawdę na skraju większego lasu. Tutaj po mojej lewej stronie jest około 1000 hektarów lasu, więc no, trochę tego jest. A tutaj już po prawej mamy za, nie wiem, 500 metrów pola, więc muszę to jakoś przemyśleć tak, żeby to schronienie też było tak dość osłonięte. No wiadomo, będzie, no żeby nie było tak zimno, tak jak będzie wiało od strony pola. No ale pomimo tego, że to są lasy prywatne, to tutaj zwierzyny jest naprawdę dużo. Jakiś miesiąc temu, jak byłem tutaj, to no to podczas ogniska przebiegła po prostu sarna. Zdziwiła się, że ludzie są. No, mam nadzieję, że wykorzystam dobrze ten czas, póki jeszcze tutaj nie ma tak dużo... Znaczy tutaj akurat nie ma zabudowań. No myślę, że jeszcze tak z 3-4 lata i pewnie jakieś pierwsze domy powstaną. Dlatego muszę teraz dobrze wykorzystać ten czas, kiedy tutaj nikogo nie ma. No a później nadal będę korzystał. A co to? No dobra, to pokazuję już, gdzie jesteśmy. No więc tak jak patrzycie teraz na wprost, no to jakbyśmy poszli prosto, to będzie właśnie ten las państwowy, o którym wspominałem. Tutaj wam pokażę. Tutaj nadal jest las prywatny. Dojdziemy do drogi. Pokażę, jaki to jest teren. O, więc tutaj za drogą mamy też las prywatny, co zresztą widać. Ja nie spotkałem się za bardzo z takim lasem państwowym, takim zarośniętym. Może gdzieś jest, ale no, mi się jeszcze nie zdarzyło. No a tam za drogą jest już las państwowy. No i tutaj znowu lasy prywatne. Jest to 60-letni las sosnowy. No ale jak widzicie, lasy prywatne właśnie się tym charakteryzują, że no nie są zbytnio dobrze zagospodarowane. Przeważnie, bo czasami ktoś się trafia, kto dba o las.
O, ładnie słońce wyszło. Fajnie. Trochę słoneczka się przyda na pewno, będzie cieplej. No i tutaj jak macie ten płot, o, tutaj się zaczyna i tam widać już granicę tego lasku. Także dużo tego nie ma. Dużo też jest drewna, które zostało wycięte, jak był ten teren przygotowywany. No, także, a tutaj wam pokażę to, co mi się udało już zrobić. Obrócę kamerę. O. Jest to coś na wzór kuchni obozowej Nesmuka, jak widać. No nie jest tak jak w książce, pięknie wszystko zrobione tutaj, ale działa. Także dla mnie to się liczy. No może kiedy indziej, jak jeszcze mi się uda, no to zrobię to lepiej. Natomiast tutaj zaraz się kończy ten teren, na którym mogę coś budować. Tutaj właśnie, gdzie widzicie te mało estetyczne linki, no ale są. No wszystko w trakcie, to dopiero od niedawna mogę użytkować ten teren. No, także tutaj jest dość dużo drewna. Myślałem, żeby gdzieś tutaj na środku to schronienie zrobić. Albo może jeszcze poszukam miejsca, gdzie nie trzeba by było tak dużo sprzątać tego. No nie wiem. W każdym razie teraz poszukam, zaplanuję to miejsce, no i widzimy się w następnym kadrze. Także ja już wybrałem miejsce na to schronienie, na łóżko, na miejsce ogniskowe i ekran. Zaraz Wam pokażę. Jest to miejsce zaraz obok kuchni obozowej, więc na początku, jak jeszcze nie będę miał tego miejsca ogniskowego przygotowanego, jakichś tam stojaczków, innych takich ułatwień w życiu obozowym, no to będę jeszcze z tej kuchni korzystał. Bo nie wiem, kiedy mi się to uda zrobić. Dzisiaj nie mam tak dużo czasu, więc mogę nie zdążyć. Tym bardziej, że łóżko trochę mi pewnie zajmie jakąś chwilę, bo też nie mam aż takiego dostępu do materiału. No będę tworzył z tego, co tutaj mam.
Trochę tego jest, ale większość to jest taka drobnizna, więc tego może być... No chciałbym, żeby to łóżko było bardziej wytrzymałe więc i trwałe, więc no, żeby było na już trochę dłuższy czas. No, dobra, no to w takim razie pokażę Wam, jakie miejsce wybrałem, dlaczego takie, w ogóle się wytłumaczę. No, to zobaczcie, już Wam pokazuję. Więc tak, ten kawałek drewna, który widzicie, ma około 2 metry długości, więc ja na spokojnie się zmieściłbym na takiej przestrzeni. No i obok mamy zaraz jedno drzewo, a następnie drugie, między którymi właśnie chciałbym umieścić to łóżko, dlatego że później te drzewa mogę wykorzystać do jakiegoś zadaszenia, tak? Trochę zaoszczędzając materiał, bo bez sensu przecież tracić, skoro można wykorzystać to, co się ma, tak? Dlatego tak to wybrałem. A i jeszcze jedno, że z tej strony, czyli z południa, no większość dnia tutaj mi świeci słońce w tą stronę, więc jedno, że chciałem się trochę nie że zabezpieczyć, tylko po prostu, żeby mi nie świeciło w twarz, więc nie z tej strony, nie od strony północy chcę zbudować łóżko. Nie wiem do końca, czy wschód i zachód nie są lepszym rozwiązaniem. Ciężko powiedzieć. No, ale w każdym razie tak sobie wydedukowałem, że od południa no to będzie mi świeciło to schronienie, więc może też je trochę ogrzeje. To zależy pewnie też od tego, jaki materiał wykorzystam na budowę tego zadaszenia. No, ale też nie tylko ze względu na stronę świata, a ze względu na to, jakie tutaj są tereny, bo i tutaj jest działka też z trochę laskiem, na którym w tym lasku nie może być nic zabudowane, tak? Jakiś budynek trwale związany z gruntem. Tak samo tutaj obok, od strony zachodniej, tak, też nic nie będzie budowane, tym bardziej, że tam jest tylko las prywatny i tam to jakby tam nikt nie będzie ogólnie mieszkał, tak? W sensie nie, ta działka jest wyodrębniona, nie jest połączona z żadną inną działką, na której można się budować. Więc liczę też trochę na taką trochę prywatność. Może zobaczymy. No, to wszystko się, tak jak mówiłem, dopiero będzie budować, więc trzeba skorzystać.
Nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Właśnie mi się udało zauważyć wiewiórkę i sobie skacze po drzewach. Rzadko mi się udaje taki widok złapać. Zobaczymy, czy się ruszy. Na razie stoi w miejscu. Zaraz wam pokażę, gdzie ona jest. I tu. Zobaczymy, czy gdzieś będzie widać, jak skacze. Może mi się uda przybliżyć. Przepraszam za pogorszenie jakości. Akurat teraz jest w miejscu, ale widać.
No, także okazało się, że trochę tego terenu jest, bo zszedłem się dość mocno i w końcu mi się udało znaleźć powalone drzewo, które będzie się nadawało pod łóżko. No i je przeciąć, co też nie było taką krótką czynnością, bo mam przy sobie taką piłę Laplandera Bahco, chyba tak się mówi. Ona nie jest zbyt długa, chyba ma z 18 cm ostrza, tak mi się wydaje. No, a tutaj to mamy średnicę z 15 cm. No, także była chwila na ścięcie tego, trochę to zajęło. No teraz jeszcze przetnę to na pół, no i zacznę układać to łóżko. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także obserwujcie.
No dobra, także mamy dwie podstawy. Uff. Teraz jeszcze, nie wiem, chyba z tego da radę. No i powoli będę układał to łóżko. Trochę tego już jest. W razie czego jak ułożę i będzie jeszcze brakowało, to jeszcze się doetnie. Jeszcze chwilę mam, chyba z 3 godziny. I trzeba będzie wracać do domu. Tego się nie spodziewałem. Muszę oszczędzać teraz miejsce pamięci, więc będę takie krótkie tylko przebitki nagrywał. Teraz wam pokażę, tak wygląda obecnie łóżko. Tam później poprzecinam. Dzisiaj jeśli zdążę, jak nie, no to następnym razem. Tutaj już sobie przygotowałem takie <laughs> już wam pokazuję. Nie wiem, jak to nazwać. Stopery? Nie wiem. Tak, że będzie to zabezpieczać przed osunięciem się drewna. Także przygotowałem tego 8, tak, po 4 na każdą stronę. No i teraz to przygotuję. No i później wam pokażę, jak to wszystko wyszło. Przetestuję, czy się trzyma. No i tyle. No, także skończyłem. Trochę było przy tym roboty. No i zaraz przetestuję, czy się opłacało.
No, dajcie znać w komentarzach, czy wy też spaliście już na takim łóżku? Czy robiliście takie łóżko? Czy wam się podobał ten film? No niestety ze względów, z przyczyn technicznych tak, a nie inaczej będzie wyglądał film. Cóż, taki los, musimy się z tym pogodzić. Także teraz kamerę odstawię i przetestuję łóżko. No zobaczymy. No, powinno być widać. Także testy, testy, testy. O, usiąść się da. Nie rozwaliło się. A później jeszcze albo zrobię zdjęcia, jeśli nie starczy pamięci, albo pokażę jeszcze na filmie, jak to wygląda z bliska. No a ja testuję. O, po takiej robocie coś pięknego. No, ale żeby nie było tak dobrze, w takim razie pokażę wam, jak to wygląda z bliska. Klasyczne łóżko. <laughs> Jeśli ktoś widział jakieś filmy instruktażowe, to pewnie podobne. Tak, tutaj pod spodem konstrukcja, no i na wierzchu poprzeczne belki. No, tak, beleczki takie. Także tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało. No i zasubskrybujcie kanał. Dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia.